Hejka, moi widzowie! Dzisiaj ten film będzie opowiadać o dwóch odważnych siostrach, które nie bały się niczego. Zapraszam. Żyły sobie dwie siostry, xKrwaweSerceYT i MglistaGwizada. Polowały razem, nie bały się niczego, zawsze stawiali czoła zagrożeniom. Gdy któraś była smutna, druga przynosiła jedzenie. Sis, dziękuję. Proszę. Oglądały razem widoki, stawiali czoło dokuczającym. Gdy ktoś zaczął wyzywać drugą, ta ochroniła ją. Hej! O hej, nubku, jaki masz mały level. Co? Ty jesteś nubem w porównaniu do ciebie. Grrr. Pojedynek chcesz? Tak. Dobrze. Grrr. Grrr. Uch, co wy robicie? Zostaw moją sis, ty jakiś dziwny cwaniaczku. Co? Ej, ty byłaś moją befy. No tak, ale to jest moja sis, ja ją chronię. Tak, to jest moja sis. Grrr. Idź sobie stąd. Grrr. Okej, okej, wygraliście. Pa. Spały razem. Nawet gdy pewnego dnia mglista gwiazda spotkała swoją miłość życia, miłość Wildcrafta. Hej! O hej, ładna jesteś. Och, dziękuję. Zostaniemy parą w Wildcrafcie? Jasne! To xKrwaweSerce zareagowała, że nie będzie jej zabierać. Nie zabiorę ci go. Możesz sobie go kochać. Ja sobie pokocham boty, patrz. Boty kocham.
Och, mój króliczku, jesteś kochany. To była opowieść o dwóch odważnych siostrach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No to bajo.